Może i obostrzenia się luzują, ale moje mocki nie. Dlatego dziś was zapraszam na kolejne scenki z pandemicznej codzienności. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dostajemy dziś znów fragment dachu i poddasza. I właściwie góry mamy już zamkniętą, ponieważ pierwszy fragment już jakiś czas temu się ukazał na moim kanale. Serdecznie was teraz zapraszam do narożnika, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, a dziś go sobie domykamy i w sumie zostały jeszcze jeden mocek, tak? Jeżeli się nie mylę, jeden mocek został i zamkniemy nasz dom. To nie znaczy, że oczywiście on się będzie składał tylko z kostek, które dotychczas widzieliście, bo tam będzie zdecydowanie to rozbudowane, nie tylko wokół, ale i wewnątrz też pewne zmiany się podzieją, ponieważ ten mocek cały czas żyje, chociażby dlatego, że tu się, wiecie, dokonują różne zmiany, tu się coś zmieni, tam stwierdzę, że jednak będzie ładniej to wyglądało, tu po złączeniu się okaże, że to się nie mieści i tak dalej, i tak dalej. Dziś fragment poddasza oraz balkonu. No i teraz tak, pamiętacie, normalnie te mocki są osiem na osiem, jednakże w przypadku poddasza tu się dzieje troszkę mniej, przynajmniej w przypadku pierwszego poddasza, bo tu już nie, ale stwierdziłem, że też nie będę się wygłupiał robił tego jako kostki osiem na osiem, tylko jednak szesnaście na osiem. I mamy tutaj dwie scenki, kolejne pandemiczne. Jedną z nich jest, może najpierw właśnie zajrzyjmy do środka, bo tam y, to, co widzimy tu, będzie znacznie ciekawsze, dlatego koniecznie zostańcie. A gdy zajrzymy sobie do środeczka naszej drugiej części poddasza, co tutaj zobaczymy? Ano pieska na takiej scenie. Moi drodzy, każdy z moich mocków oddaje jakoś pandemiczne realia. Koncerty, no tego w tych pandemicznych realiach nie zaznacie. Chyba że mówimy tutaj o koncertach um, online'owych, ale wiecie, no koncert online'owy to jest jak budowanie w stud kropka i o, budowanie na komputerze, no, no, no nie jest to do końca to samo, uważam. No i nasza silna, niezależna kobieta tutaj na strychu przed swoim, w drugiej części przed swoim łóżkiem ma taką właśnie oto scenę. Scena ta pochodzi oczywiście z magazynu LEGO Friends, jeżeli go jeszcze nie posiadacie, no to zachęcam, bo cały czas jest w sprzedaży, taka scena z takim pieskiem. Mam tutaj nutki, bo oczywiście nutek nie pamiętam, muzyczki gdzieś tam nie kojarzę, więc potrzebuję czegoś takiego. No i ta silna, niezależna kobieta dla swojego pieska, dla swojej tutaj suczki właściwie, stworzyła taką scenę, by móc się tymi koncertami raczyć. Poza tym, no tak naprawdę tutaj już się wiele nie zmieściło, bo ta scena ma dość dużą podstawę i tak dalej. No i tu już musiałem to ściąć, ponieważ tu jest dalsza część, tak jak mówiłem, wcześniejszego mocka. Natomiast na pewno mamy tutaj jeszcze do czynienia z balkonem, który nam się w ten sposób otwiera i oczywiście na balkonie dzieje się nie mniej ciekawie. W ogóle, gdzie jest gitara? Niosłem, tu gitara była <laughs> powieszona. Ej, gdzieś mi odpadła po drodze gitara, no co za skandal. Jeżeli przyjrzymy sobie drugą stronę balkonu, to też mogłoby się wydawać, że tutaj nie wiadomo, co się nie dzieje, ale nic bardziej mylnego. Bowiem pandemia to również, wiecie, ten czas, kiedy jesteśmy pozamykani w domach, częstokroć, bo oczywiście nie zawsze, kiedy się nudzimy i szukamy sobie nowych, wiecie, jakichś hobby chociażby. No i właśnie silna i niezależna kobieta znalazła sobie nowe hobby.
Otworzyła sobie kanał na YouTubie. Oczywiście jakiej tematyce? Tematyce dla silnych i niezależnych kobiet. I zajmuje się na tym kanale otwieraniem słoików. Ponieważ otwieranie słoików to jest to, z czym silne i niezależne kobiety mają chyba najwięcej problemów i czego się wstydzą powiedzieć, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na silnego mężczyznę. Ona jednak otwarła kanał, by udowadniać dziewczynom, że tutaj nie trzeba być właścicielką faceta, żeby on otwierał wam słoiki, że można robić to samodzielnie i robi tam unboxingi i robi tam w ogóle recenzje. A co będę wam gadał? Może ja po prostu puszczę wam fragment jej kanału.
Cześć moje kochane dziewczynki! Dziś wracamy sobie do słoików. Oczywiście uważajcie, jak będziecie googlować sobie na YouTubie y, film słoik, to uważajcie, byście trafiły na mój kanał, a nie na taki inny film. Dziś otworzymy sobie, przecenzujemy, recenzujemy sobie nową firmę, taką z oliwkami. Oliwki te kupiłam w, bie, w Biedorce i bar, Bardesa. To są zielone oliweczki z serduszkiem, no bo serduszko jest, kochane, najważniejsze. Oliweczki całkiem, całkiem ładnie wyglądają, ale oczywiście nasz kanał skupia się na otwieraniu słoików, a nie na oliweczkach. W związku z tym ja już jestem gotowa i uwaga, i, i no, powiem wam szczerze, polecam, polecam. Bardzo łatwo takie oliweczki się od, od, odkręca. Każda kobieta, jak będzie chciała na obiad zrobić, nie ma większych problemów z takim słoikiem. Serio, seriowa. Polecam wam, kochane, sto procent. Bieda, biedaronka, yy, takie oliweczki, yy, no naprawdę, godne polecenia. Otwiera się bez yy, problemu, bez problemu. Tu już w tle, kochane, widzicie kolejne słoiki na najbliższe tygodnie, także zostawcie subika, to wtedy będziecie otwierały sobie ze mną i nie będziecie miały problemów. Yy, tak jak było, o, z tym, o, pamiętacie tamten odcinek? Oj, odradzam, odradzam tamto. Pa, pa, dziewczynki!
Także tak to wygląda, moi drodzy, no i każdy gdzieś sobie tą swoją przestrzeń musi w tej pandemii znaleźć. No i tak jak piesek gra koncerty, ona tych koncertów słucha, aby tutaj się nie nudziła, tak i robi swój kanał, kto wie, może kiedyś z tego kanału będzie żyła i będzie zawodowo otwierała na YouTubie słoiki, moi drodzy. Nie wiem, przekonajmy się w przyszłości. Byście się o tym przekonali, zostawcie subskrypcję, to nie przegapicie przyszłych odcinków, bo być może do tematu otwierania słoików jeszcze kiedyś powrócimy. Pamiętajcie też, by zostawić lajka, komentarz, bym wiedział, że takie filmy wam się podobają i by takich filmów było po prostu więcej, bo jak najwięcej ja chcę osobiście ich robić, więc teraz piłeczka po waszej stronie. Pokażcie mi, że też takich filmów chcecie dużo. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!